Porsche Experience to zdecydowanie najlepsze eventy motoryzacyjne w Polsce. To adrenalina, emocje, to około pięćdziesięciu samochodów, dwadzieścia tysięcy koni mechanicznych, to mniej więcej tysiąc opon zużywanych podczas jednego sezonu. Wyróżniamy pięć podstawowych programów. Porsche on Track, w którym wybieramy swój ulubiony samochód Porsche i zaczynamy bawić się w jazdę torową. My uczymy Was bezpieczeństwa, a później zaczynamy podnosić tempo. Porsche Track Experience Precision to jeden dzień treningowy, całkowicie nowa formuła. Naszym zadaniem będzie przygotować Was do podnoszenia tempa. Zwiększamy prędkość jazdy, zaczynamy bawić się poślizgami, przeskakujemy już właściwie tylko i wyłącznie do samochodów sportowych. Program Performance, program dwudniowy nastawiony na adrenalinę, prędkość i wstęp do motorsportu. Dużo ćwiczeń nastawionych na panowanie nad samochodem. To Wy zaczynacie decydować, jakim tempem będziemy jechać. Program Master, dwa dni treningowe, ale po raz kolejny podkręcamy tempo. Osiągamy maksimum tego, co jest w stanie utrzymać opona drogowa. Będziemy się starali pokazać Wam detale toru, wykorzystać pełen track limit. W tym roku jako pierwsi w Polsce dajemy opcję zdobycia również licencji wyścigowej. Zwieńczeniem całego cyklu Porsche Experience jest program G T cztery Club Sport. Tu przesiadamy się do samochodów przygotowanych już tylko i wyłącznie z myślą o motorsporcie. Damy Wam możliwość zdobycia licencji wyścigowej Polskiego Związku Motorowego. Przygotujemy Was do startowania w regularnych wyścigach nie tylko na arenie polskiej, ale również za granicą. Dołącz do nas, wejdź na stronę Porsche Warszawa Okęcie i wybierz swój program Porsche Experience.